Dzień dobry. Witam Was Koło Gospodyń Wiejskich w Bystrzycy. Reprezentuję koło moja modelka Marta oraz ja, Ewa. Chcielibyśmy dzisiaj Państwu zaprezentować makijaż wieczorowy. W związku z tym, że spędzają się święta, zbliża się noc wigilijna, oczywiście Sylwester, można ten makijaż wykorzystać zarówno na wieczór wigilijny, jak i na noc sylwestrową. Także serdecznie zapraszam. To tak, w związku z tym, <clears throat> że twarz już była troszkę wcześniej przygotowana, zdemakijażowana, więc teraz musimy troszkę zmienić pH twarzy, więc musimy nałożyć tonik oraz krem. Tonik najlepiej nawilżający, żeby każdy rodzaj skóry był nawilżony. Czekamy chwilę. Nakładamy też tutaj niżej na szyi, ponieważ też powinniśmy zapudrować szyję, żeby za bardzo się nie odróżniała od twarzy koloru, jak wykonamy już ten makijaż. Kolejnym etapem makijażu jest położenie tak zwanego primera, żeby ten makijaż nasz był utrwalony przez całą noc. Nawet utrzymuje się i całą noc, i na drugi dzień jeszcze, więc nakładamy ten primer delikatnie, nie grubo. Kolejnym etapem jest korektor. Nakładamy go tutaj, gdzie są zaczerwienienia, wszelkiego rodzaju niedoskonałości. Używamy do tego gąbeczki, nawilżonej, już wcześniej nawilżonej gąbeczki. Klepujemy mocno. Kolejnym etapem jest nałożenie fluidu, podkładu.
Oczywiście rozkładamy podkład też na szyję. Kolejnym etapem jest położenie pudru. Aby twarz nabrała więcej kolorów, będziemy konturować twarz. Używamy do tego bronzerów, tak zwanych bronzerów. Jest to makijaż bardzo szybki. Nakładamy też na czołach. Jeżeli ktoś ma czoło wysokie, to trzeba jak gdyby twarz troszkę skrócić, zaokrąglić. Jeżeli ktoś ma nos szerszy troszkę, tak jak nasza modelka, możemy troszkę wydłużyć, nakładając kontur pędzeleczkiem i rozprowadzić. Ewentualnie troszkę jeszcze skrócić. Kolejnym etapem jest jeszcze rozświetlenie, żeby ta buzia nabrała takiej świetności, połysku.
Następnie robimy kontur brwi specjalnymi cieniami do brwi. Dobieramy, czy to ma być ciemniejszy, czy jasny. Malujemy tak, aby mniej więcej dobrać, żeby nie za bardzo wyróżniały się, żeby jednak ten makijaż wyglądał na naturalny. Jeżeli podkreślimy brwi, to wtedy oko też będzie bardziej wyraziste. Teraz zabieramy się za makijaż oka. Używamy do tego takich tak zwanych cieni bazowych, czyli cieni, których zbudujemy kontur oka. Są to takie cienie pastelowe, najlepiej odcienie brązów, ciepłych. Wykorzystujemy do tego pędzli do blendowania cieni i pędzla do nakładania cieni. Malując oko, proszę o zamknięcie modelkę oka. Nakładamy cień jak gdyby taki bazujący. To ten cień nakładamy na całej powierzchni oka. Następnie podkreślamy oko. Moja modelka ma troszkę zapadniętą brew, więc muszę ją sobie troszkę podnieść. I ciemniejszym troszkę cieniem nakładamy. Tu jest, gdzie jest kość. Następnie takim pędzlem blendujemy, czyli rozcieramy ten cień, żeby rozprowadzić po jak największej powierzchni oka. I cały czas dokładamy cień. Cień dokładamy w małych ilościach, żeby nie było za dużo, ponieważ wtedy będzie się wałkował i źle rozprowadzał.
Jeżeli na przykład, tak jak tutaj troszkę wyszłam za linię, więc mogę sobie rozjaśnić bazującym cieniem i wtedy już od nowa sobie nakładam. Po rozprowadzeniu tych cieni jaśniejszych nakładam, aby to oko pogłębić. Głębiej tego oka nakładam dosyć dużo ciemniejszy cień w samym kąciku i też blendujemy. Nie bać się nakładać ciepłych cieni, ponieważ mocnych to oko robi się wyraźne, bardziej głębsze. Bardzo jest modny teraz wyraźny makijaż. I robimy tak samo z drugim okiem. I teraz nakładamy ciemniejszy i też blendujemy. Ważne jest bardzo, żeby mieć odpowiednie pędzle. Wystarczy mieć 4-5 pędzli, aby się bardzo fajnie umalować. Nie musimy mieć bardzo dużo. Jeżeli są dobre, to można je bardzo fajnie wykorzystać.
Następnie nałożymy naszej modelce, żeby podkreślić ten wieczorową atmosferę, nałożymy brokat. Troszkę rozświetlimy oczko. Posłużymy się tym tak zwanym klejem Glitter Primer. To jest klej do brokatu. Więc nakładamy ten klej w tych miejscach, które chcemy jak gdyby to oko podkreślić tym brokatem. Cieniutko. I teraz nakładamy brokat. Brokat najlepiej nakładać jest, weźmiemy dzisiaj, zaszalejemy troszkę, nałożymy taki dosyć wyraźny brokat. Najlepiej palcem, dlatego że się fajnie rozkłada, rozciera i najdłużej się utrzymuje. Weźmiemy dzisiaj złoto i nakładamy w tych miejscach, na które nałożyliśmy tak zwany klej. I wmasowywujemy, aby zakończyć jeszcze, żeby ładnie to wyglądało, musimy troszkę jeszcze cieniem bazującym połączyć ten brokat razem z cieniem. Jeżeli mamy mało pędzli, to możemy wykorzystać bardzo tania rzecz, tak zwany czyścik. Dezynfekujemy, gąbeczka jest taka, obczyszczamy sobie pędzelek i możemy do kolejnego koloru go wykorzystać. Bardzo warto to mieć, to jest bardzo fajne, żeby nie myć pędzle, ponieważ pędzle też nie lubią tak, że często ich się myje, więc zachęcam każdą panię do zakupienia takiej rzeczy. Nazywa to się czyścik do pędzli. Także polecam. Następnie jeszcze raz rozświetlamy oczko, pogłębiamy. Aby podkreślić oko, żeby nie było widać opadającej powieki, ważne jest, że jak przyłożymy sobie pędzelek tutaj do motylków nosa, to żeby tutaj oko było, ten cienie tak wyżej uniesione, żeby nie było niżej umalowane, ponieważ to oko będzie takie opadające, nie będzie ładnego efektu. Także zachęcam, żeby sobie przyłożyć i sprawdzić, czy jest góra tu umalowana bardziej, wtedy jest to oko fajniej, efektowniej umalowane.
Kolejnym etapem jest malowanie rzęs. Do góry. I jeszcze możemy na dole pomalować, żeby pogłębić to oko. Jeszcze chcę coś pokazać, chociaż nasza klientka nie nosi okularów, ale też bardzo fajna rzecz. Jeżeli nosimy okulary, a nasze oczy są, makijaż jest przysłoniony szkłami albo oprawkami, więc bardzo fajnie można zrobić taki efekt, żeby to oko było bardziej wyraźniejsze. Popatrz do góry. Malujemy tutaj nisko w kolorze bazującym ciemnym kreseczkę. Rozcieramy delikatnie, żeby oko to pogłębić. Nie boimy się, ponieważ zawsze, zaraz sobie cieniem takim jaśniejszym, bazującym rozetrzemy, więc to oko się jak gdyby będzie wyraźniejsze. I znowu muszę wyczyścić sobie. I malujemy takim jaśniejszym, rozjaśnimy troszkę. Możemy nawet tutaj podkreślić tą kreskę, żeby wyżej szło. Następnym krokiem jest podkreślenie ust. Będziemy tutaj wykorzystywać pomadkę różową. I oczywiście pędzel cienki, najlepiej cienki i wąski. Jeszcze troszkę. Aby rozświetlić i jeszcze powiększyć te usta, możemy taki wykorzystać mig troszkę. Na środku nakładamy tylko błyszczącą pomadkę. U dołu i u góry.
Delikatnie rozetrzyj sobie ustko. Ostatnim efektem, takim wow efektem, jest utrwalenie naszego makijażu. Aby bawić się całą noc, musimy utrwalić makijaż. Takim utrwalaczem typowym kosmetycznym. Proszę o zamknięcie oczu. Ja psiknę na bok, żeby nie wystraszyć. Chwilę czekamy, wchłonie się i dziękuję bardzo. Myślę, że makijaż się podobał.